Cześć, witajcie, jestem w Pepco i chcę Wam pokazać, jakie piękne są bukiety lawendy. I one są za siedemnaście złotych. I ta lawenda wygląda jak żywa, a nie jest żywa. Jest sztuczna. Bardzo ładnie to wygląda. Może nie pachnie jak żywa lawenda, ale się nie osypuje. Tu mamy za czterdzieści pięć takie paprocie. E, słuchajcie, nawet za trzydzieści jest aloes i wygląda jak żywy. O, i tutaj mamy lawendę. E, piękne są te kwiaty, powiem Wam. W Pepco jestem bardzo zaskoczona, e, że one tak fajnie wyglądają i się prezentują. Ten mi się bardzo podoba. I zaraz sprawdzę cenę. trzydzieści złotych, więc to niedużo jak na taki kwiatek. Tutaj z kamyczkami, gdzie indziej takie kwiatki są droższe. I nie mają takich osłonek, trzeba podokupywać. Te maleństwo ile kosztuje, zaraz Wam powiem. dwanaście. I tutaj takie słodkie maleństwa. One są, kochani, za cztery złote. O. I tu takie większe za dziesięć. Piękne są te kwiaty, powiem Wam. Jestem, jak Wam powiedziałam, zaskoczona. Tutaj jest za dwanaście. Macie taką hortensję piękną. O. I tak to się prezentuje. Kochani, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji. Będziecie powiadamiani o nowościach. Lajkujcie, subskrybujcie. Taka osłonka kosztuje piętnaście, a ta srebrna dwanaście. I zobaczymy tą drugą. Dość ciężką. piętnaście. O, i kochani, piękne wazony. Te są od siedmiu, te przecenione już za dwadzieścia. Ale mi się podobają te brązowe. To są moje kolory. I zaraz Wam podam cenę. trzydzieści. Jest to taki subiektywny przegląd ze mną. Pokazuję to, co mi się podoba. Oczywiście Wam to się nie musi podobać. Ale każdy ma inny gust, są gusta i guściki. Tu jest taki piękny wazon, też taki, słuchajcie, ciężki, za trzydzieści. Trudno się to jedną ręką wyciąga. Wiecie, co jedna ręka, to wiecie, to jest utrudnione. Też czasami ktoś pisze, że coś tam e, dwa razy zawracam w filmie, czy coś. Słuchajcie, jak są ludzie, to ja ludzi omijam. I czasami to wygląda ten film, że ja się wracam albo zawracam w to samo miejsce, pokazuję to samo, ale ja nie chcę filmować ludzi po prostu. Ponieważ no wy też byście chyba nie chcieli, żebym wzięła kamerę i was filmowała na zakupach. Wiecie, każdy sobie ceni jakoś tam swoją przestrzeń osobistą.
Ta świeca. Zobaczymy, jaka cena. I cena to dwadzieścia złotych. O. Ach, ciężka jest. Musicie mnie podziwiać i dać lajka i komentarz za to. Te są ładne. Te są za dwadzieścia. Tak, słuchajcie, za podnoszenie tych ciężarów zasługuje na komentarz, na lajka i na subskrypcję, bo jedną ręką to jest naprawdę wyczyn. To zostało z zimy jaśmin i lilia. Widzicie, zimowa była jaśmin za dwadzieścia. Ładnie pachnie ta świeca i kosztowała dwadzieścia pięć, więc około pięć złotych przeceniona. O. Takie mamy jeszcze, słuchajcie, ciekawe Dark Orchidea, Wanilia Krem, więc y, Pepco ma bardzo duży wybór, y, słuchajcie, y, świec zapachowych. Dajcie znać, czy macie te świece. Ja nie mam i nie wiem, jak pachną. Tutaj takie zapachowe aromaty do domu. Cena, słuchajcie, trzynaście trzydzieści trzy. Dajcie znać koniecznie, jeśli chodzi o świecę, jeżeli ktoś ma i powiedzcie, czy ten zapach jest trwały. Tu macie od trzech, no wszystkiego się nie da pokazać, a chcę wam pokazać jak najwięcej. I ta świeca, słuchajcie, mi się podoba, bo jest taka ciekawa. No nie wiem, czy ona nie powinna być świąteczna na Boże Narodzenie, bo o, takie ma choinki. dwadzieścia złotych. Ładnie pachnie. O. I takie mamy tea lighty. One są po pięć złotych. O. I są białe kwiaty. E, tutaj mamy inne zapachy już. I kochani, chcę wam pokazać jeszcze ramki. Tutaj mamy od trzynastu takie różne obrazy. Te są po dwanaście, już po przecenie. I chyba są wszystkie takie same. O, albo i nie, czekajcie. O, ten jest ładny w takim beżu. Yy, widzicie, duży jest wybór ramek. Ta mi się podoba. I zobaczymy, czy mi się uda cenę sprawdzić. I słuchajcie, cena to czterdzieści złotych. I kochani, dzwoni telefon, ale wiecie, że wy jesteście najważniejsi. Więc jeszcze wam pokażę. Za dwanaście taka ramka. I taki obraz za, słuchajcie, za dwadzieścia. O, tak.
No i kochani, tam jakiś uszkodzony, ale ładnie wygląda ten zbity. O, zbite szyby. A szkoda, bo bardzo ładne. Tu przecenione. I tu mamy od dziesięciu złotych takie ramy. Firany, które Wam pokazywałam i które są bardzo fajne. Za siedemdziesiąt i za sześćdziesiąt. I tu mamy za sześćdziesiąt. O, i tak to się prezentuje. I tu mamy jeszcze takie fajne za czterdzieści złotych. Kochani, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji. Zostawcie komentarz, szczególnie, że się nadźwigałam jedną ręką tych świec, a nie jest to łatwa sprawa. Za pięćdziesiąt takie ciekawe. Bardzo ładne zasłony. Tak, telefonów nie odbieram, ponieważ moi kochani subskrybenci muszą otrzymać fajny film. I tak to się prezentuje i takie gładkie tak się prezentują i cena tylko dwadzieścia złotych. E, bardzo dobra cena jest, słuchajcie. O. Jeżeli film Wam się podobał, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego. Cześć!